Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej posła na Sejm Okręgu dwudziestego trzeciego, posła Grzegorza Brauna, prezesa Konfederacji Korony Polskiej. Ja nazywam się Karolina Pikuła, jestem przewodniczącą Konfederacji Korony Polskiej w tym naszym szanownym okręgu, w którym wszyscy jako działacze, jako wyborcy popieramy i cieszymy się z działalności wykonywania mandatu poselskiego wybranego przez nas przede wszystkim, by reprezentować nas w Sejmie, nas Polaków. Tytuł konferencji prasowej brzmi: Tu jest Polska, a nie Polin. Drodzy Państwo, my jako Konfederacja, my jako Konfederacja Korony Polskiej mówiliśmy już wbrew temu, co, co mówili przedstawiciele władzy, rzekomej władzy w Polsce, że nie chcemy, by przedstawiciele e, władzy, czy od prawa, czy od lewa, czy raczej na lewo i jeszcze bardziej na lewo, reprezentowali kogokolwiek interesy niż Polaków. Ani władzy, ani strony ukraińskiej, ani strony amerykańskiej, ani anglosaskiej, ani żydows- żydowskiej. Więc z takiej strony, drodzy Państwo, patrzmy na ręce, rozpoznajmy to, że teraz stało się modne niestety hanukowe omamienie, żydowskie omamienie i my temu jesteśmy przeciwni. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Grzegorza Brauna, a policję proszę o interwencję.
Szczęść Boże, szanowni państwo. Kłaniam się.
Precz z antysemityzmem! Tak jest.
Proponuję, proponuję skoncentrowanie się na temacie tej konferencji. Wszyscy, także i państwo teraz tam pokrzykujący, jesteście zaproszeni na spotkanie otwarte, które odbędzie się w biurze poselskim o godzinie osiemnastej, tak, pani Karolino? Tak. O osiemnastej. Więc zaczęliśmy od ogłoszeń, tak? Zapraszam na spotkanie otwarte na godzinę osiemnastą. A e, będzie to być może jedno z ostatnich spotkań w tym biurze poselskim, ponieważ gospodarz tego budynku, e, gos, gospodarz tego budynku wypowiada nam lokal. I stąd będziemy musieli pożegnać się z tym pięknym miejscem, które, e, które służyło dobrze jako biuro poselskie pod dyrekcją pani Teresy Pracownik przez ostatnie lata. Zaprosił nas do tego lokalu jeszcze świętej pamięci prezydent Ferenc, ale teraz inna jest polityka miasta, inna jest polityka państwa i w związku z tym będziemy musieli szukać sobie innego miejsca na mapie To bardzo ciekawe stwierdzenia, bardzo ciekawe stwierdzenia. Szanowni Państwo, zapraszam więc z góry do tego nowego biura, które będzie musiało się znaleźć w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy. A tymczasem temat dzisiejszy. Tu jest Polska, nie Polin. Tu jest Polska, na razie jeszcze najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska. Miasto Rzeszów, dawne województwo lwowskie, dziś województwo podkarpackie. A tymczasem na szczeblu centralnym władz Rzeczypospolitej Polskiej ujawniła nam się nowa wielka koalicja chanukowa. Wydarzenia ostatnich dni pokazały, że są kwestie, w których między stronami sporu, na pozór czasem bardzo zaciekłego sporu PiS P O z przystawkami, w kwestiach kardynalnych tego sporu nie ma. I zwracam Państwa uwagę na to, że ta zjednoczona koalicja, zjednoczony front chanukowy to ci sami ludzie, którzy tworzyli w poprzednich latach wielką koalicję covidową i wielką koalicję podżegaczy wojennych. To wszystko słudzy narodu ukraińskiego, być może wszystkich innych narodów, tylko nie polskiego narodu. Taka jest ich hierarchia wartości. To oni antysemityzmem, faszyzmem nazwą asertywną, patriotyczną postawę propolską. Taką postawę staram się reprezentować. Nie pomyliłem się w sprawach covidowych, kiedy przestrzegałem państwa, przestrzegałem opinię publiczną przed terrorem sanitarnym, przestrzegałem przed przymusem szczepień, przestrzegałem przed segregacją sanitarną. To wszystko się wydarzyło, to wszystko nadeszło. My, Konfederacja Korony Polskiej, w Konfederacji Wolność i Niepodległość, nie byliśmy mądrzy po szkodzie. Dostrzegaliśmy zagrożenia. Chyba jednak, chyba jednak poprośmy policję o reakcję. Chyba jednak poprośmy policję po reakcji, o reakcję. A więc, a więc, szanowni państwo, w sprawie lockdownów, segregacji sanitarnej, przymusu szczepień nie pomyliliśmy się. Niestety nie mogliśmy zatrzymać zatrzymać zagrożeń. Widzicie Państwo, domaga, domaga się ktoś rozwiązania zgromadzenia, którym jest konferencja prasowa posła na Sejm. Ja zaczekam, ja zaczekam, aż policja poradzi sobie z tym problemem. Zaczekam, aż policja poradzi sobie z tym problemem. Niech żyje, niech żyje judeorealizm, szanowni Państwo. Niech żyje judeorealizm. Jak Państwo widzicie, wy, przedstawiciele mediów rzeszowskich, podkarpackich i ogólnopolskich, przeszkadza się wam w wykonywaniu waszej pracy, a policja najwyraźniej nie staje na wysokości zadania.
Spisali, spisali pana i ostrzegam.
Kontynuuję. Nie było zatem pomyłki w sprawie walki z mniemaną pandemią, która poprzez blokadę systemu lecznictwa w Polsce doprowadziła do śmierci ćwierć miliona Polaków w kategorii tak zwanych zgonów nadmiarowych. My przed tym przestrzegaliśmy. Przestrzegaliśmy również przed wpychaniem Polski w wojnę. Przestrzegaliśmy przed polityką obciążania Polaków kosztami wojny Moskali z Ukraińcami. Podnieśliśmy hasło Stop Ukrainizacji Polski w czasie, kiedy nie wszyscy jeszcze rozumieli, jak poważne zagrożenia przed nami. Dzisiaj to zrozumienie jest szersze, kiedy na granicy protestują transportowcy, kiedy protestują rolnicy. Więc, więcej, coraz więcej Polaków rozumie, jak w porę podniesione zostało hasło Stop Ukrainizacji Polski. No i skoro we wszystkich tych sprawach namawiali państwa do ustanowienia przymusu szczepień, do zamykania szpitali, a następnie do wpychania Polski w wojnę, ci sami ludzie, ci sami ludzie od lewej do prawej w Wysokiej Izbie Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, to powinno Państwu dawać do myślenia, że ta sama wielka koalicja chanukowa i dziś nazywa antysemityzmem, faszyzmem to, co jest aktem przywrócenia normalności, co jest aktem upomnienia się o to, żeby to polskie tradycje i polskie prawa i zasady były respektowane przede wszystkim na naszym terytorium. Gdyby w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej miała już po wsze czasy dominować wielka koalicja chanukowa, to, szanowni państwo, z całą pewnością i w sprawach pandemicznych, i w sprawach wojennych, i w sprawach gospodarczych, i w sprawach obyczajowych wasze, szanowni drodzy rodacy Polacy, prawa i wasze tradycje i wasza wrażliwość nie będą szanowane. Ja stoję na gruncie polskiej racji stanu, polskiego interesu narodowego i jak widzę, bo w ciągu ostatnich dni doświadczam szczególnych wyrazów solidarności, pełnego zrozumienia ze strony wielu naszych rodaków w kraju i za granicą. To zrozumienie i sympatię przejawiają zresztą nie tylko Polacy, ale także i przedstawiciele innych narodów pochodzący z innych stron solidaryzują się z nami w tym momencie historii, w którym ważą się nasze losy. Czy Polakami rządzić będzie polska władza, czy polskie partie stojące na gruncie polskiego interesu narodowego i polskiej racji stanu będą decydowały o losach kraju, czy też o losach kraju decydować będzie Zjednoczony Front Chanukowy. Dziękuję bardzo. Ja nie wywoływałem tego wilka z lasu, szanowni państwo. Macie tutaj egzemplarz, żeby nie powiedzieć kliniczny przypadek. Wszystko, co jest polskim patriotyzmem, będzie nazwane faszyzmem. Polski patriotyzm, respektowanie polskiej wrażliwości, tradycji, szanowanie polskich praw i wolności będzie nazywane antysemityzmem. Przestrzegam państwa, dziś ja, a jutro przyjdą po was. W istocie idą po was, po waszą wolność, waszą godność, wasze zdrowie, życie i majętność. Idą po was, a ja tylko stanąłem im na drodze. Dziękuję bardzo. Myślę, że to wystarczy w tych połączonych siłach.
Czy są pytania?
Tak, panie pośle, e, chciałem zapytać o to, e, co pan sądzi na temat zatrzymania pana Jacka Ćwięki i postawienia mu zarzutów?
To jest konferencja, która dotyczy mojej działalności politycznej, działalności posła na Sejm, prezesa partii Konfederacja Korony Polskiej.
Ale jest okazja, żeby zapytać.
W związku z tym nie będę komentował wszystkich zdarzeń, zjawisk, nieszczęść tego świata. Nie należą, którzy ze mną pracy politycznej już od dawna nie prowadzą. Proszę zostawić to sobie na inną okazję.
To zapytam jednak mimo wszystko, bo to pan kilka dni temu wypowiadał się w internetowych mediach o tym, z jakiego powodu pan Jacek Ćwięka został usunięty z partii.
Szanowny panie redaktorze, szanow...
Wspominał pan o nielojalności wobec niego i jakimś sprzeniewie- sprzeniewierzeniu na rzecz partii.
to proszę to sobie, proszę to, proszę to sobie, proszę to sobie precyzyjnie spisać, wytnij, wklej, wydrukować.
Może pan doprecyzować? Już to zrobiłem, ale chciałbym, żeby pan do, doprecyzował pewne kwestie.
Ja świetnie, świetnie. Panie redaktorze, na szczęście nie jestem obowiązany wtajemniczać pana w sprawy wewnętrzne naszej partii. Czy są inne pytania?
Czy żałuje pan tego ekscesu w Sejmie?
E, już publicznie mówiłem, że jest jedna rzecz, której rzeczywiście trochę żałuję, że nie trafiła mi się gaśnica pianowa, panie redaktorze. Czy są inne pytania?
Kiedy przestanie pan żartować z tego incydentu?
Przepraszam, ja chciałem teraz zapytać, bo to nie tylko pan.
Czy są inne? Proszę nie monopolizować tej konferencji prasowej.
Chciałem, panie pośle, zapytać o wypowiedzi pana posła Wiplera, który jest w partii Konfederacja.
Czy są inne pytania?
Jak pan ocenia to, że nie jest z panem solidarny?
Spuszczam zasłonę miłosierdzia, szanowny panie redaktorze. Spuszczam zasłonę miłosierdzia.
Czy przewiduje pan...
Teraz pani z Polsatu, bardzo proszę.
Bardzo proszę.
Czy wiedząc to, co działo się później, konsekwencje tego czynu, czy zrobiłby pan
Proszę zbliżyć się do mnie, dlatego że jest pani zagłuszana, niestety skutecznie.
wiedząc o tym, jakie były konsekwencje tego, co, co, co pan zrobił pana czynu, czy drugi raz zrobiłby pan to samo?
Szanowna pani redaktor, ja mogę obserwować rzeczywiście przekraczające moje wcześniejsze wyobrażenia i nadzieje bardzo pozytywne konsekwencje. Bardzo pozytywne konsekwencje, bo pozytywem jest niewątpliwie wyjaśnienie sytuacji na polskiej scenie politycznej. Sytuacja na polskiej scenie politycznej wyjaśniła się. Mamy do czynienia z będącymi niestety w mniejszości normalnymi Polakami w konfrontacji z wielkim, zjednoczonym frontem hanukowym. Ten wielki, zjednoczony front hanukowy Tworzy koalicję ponad podziałami w aktualnym parlamencie i w tym parlamencie normalni, uczciwi Polacy, polscy patrioci są w mniejszości, ale od państwa będzie zależało, czy wydobędą się z tego stanu w kolejnych wyborach, które już przed nami. Wybory samorządowe, wybory europarlamentarne, bądź co bądź żadna kadencja nie trwa wiecznie, więc i wybory parlamentarne to jest coś, o czym poważni ludzie już teraz powinni myśleć. I myślę, że w swoim myśleniu wyciągną wnioski ze zdarzeń ostatniego tygodnia. I myślę, że normalni Polacy nie będą głosować na przedstawicieli, aktywistów, krzykaczy Wielkiego Zjednoczonego Frontu Hanukowego, którzy najwyraźniej chcą, żeby hierarchia wartości i hierarchia obowiązków polskiej władzy nie przewidywała na pierwszym miejscu polskiej racji stanu, polskiego interesu, poszanowania polskich tradycji i polskiej wrażliwości.
Czy Korona Polska zamierza wystąpić z Konfederacji?
Czy są pytania?
Zarzuty dla pana Jacka
Panie pośle, jeszcze chcę...
Pan redaktor miał okazję już do zadania pytań.
Ćwięki zapytać prokuratorskie.
Tak, słucham, panie.
Konfederacja chce skomentować zarzuty dla pana Ćwięki. Jakie są?
Szanowna pani redaktor, nie jestem poinformowany o, o wszystkich sprawach, które prowadzi policja, prokuratura i służby w Rzeczpospolitej Polskiej. Chciałbym mieć taką wiedzę, ale jej nie posiadam.
A jak pan ocenia to, że są olbrzymie naciski na Konfederację i na pos- posła marszałka Bosaka, żeby odpowiedzialność zbiorową traktować w jakiś sposób do niego?
No właśnie, pięknie pan redaktor to ujmuje, odpowiedzialność zbiorowa. Widać, że to jest też i, e, i pozytywna strona e, tych wydarzeń z ostatnich dni, że widzimy, że władza gubi się do tego stopnia, że jawnie już żadnych standardów nie przestrzega i ogłasza, że nie zamierza ich przestrzegać. Publiczne enuncjacje dotyczące ograniczania mojej e, możliwości prawa przez państwa mi nadanego prawa do piastowania mojego mandatu są tego przykładem. Więc oczywiście są ciśnienia, ale w terminie wcale nie tak długim znowu e, te sprawy będą zupełnie jasne. To prezydium Sejmu dopuszcza się bezprawnego szantażu, ogranicza, próbuje uniemożliwić, ogłasza, że będzie się starać uniemożliwić sprawowanie mandatu posła. To prezydium Sejmu formułuje propozycje quasi-korupcyjne wobec jednego z moich kolegów, co wyczerpuje znamiona prób przestępczych, prób wywierania nacisku na osobę urzędową, którą jest poseł, zwłaszcza członek prezydium Sejmu. Więc, więc owszem, nie wszyscy mają e, Odporność, której bym życzył na te chwilowe, przejściowe ciśnienia, ale czas, powtarzam, nie tak długi czas te sprawy postawi w bardzo jasnym świetle. Chciałbym zauważyć, że poseł na Sejm nie może być ścigany ani karany za to, że wykonuje swój mandat, za to, że jest posłem. Poseł na Sejm nie może być karany za wypowiedzi i działania prowadzone w trybie interwencji poselskiej, zwłaszcza w tym centralnym miejscu mojej pracy, jakim jest Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Kiedy pan skończy pajacowanie w Sejmie?
Czy są pytania? Czy są pytania od państwa redaktorów?
Panie pośle, jeszcze mam takie pytanie, czy, czy pana zdaniem, skoro pali się Chanukę w polskim Sejmie, czy na przykład powinna także w Knesecie pojawić się, nie wiem, choinka, e, symbole Bożego Narodzenia?
Ha, choinka, piękna tradycja, e, która nie tak znowu dawno, bo zaledwie w dziewiętnastym wieku e, została przeniesiona na nasze ziemię z krajów niemieckich. E, to jest piękna tradycja, dłuższą tradycję, bo liczącą osiemset lat ma e, żłóbek Jezusowy, e, szopka Najświętszej Rodziny. Święty Franciszek przecież osiemset lat temu, właśnie wtedy, kiedy heretycy, także talmudyści, do tego podżegający, kwestionowali prawdę o narodzeniu, śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Wówczas święty Franciszek e, zaczął pracę od podstaw i, e, i zmontował i wyeksponował pierwszy żłóbek, pierwszą szopkę. I to jest piękna tradycja. Ale czy ja bym sobie życzył, żeby państwo polskie próbowało wyegzekwować od wszystkich parlamentów na świecie, żeby tam żłóbek był zainstalowany? Nie, nic podobnego, dlatego że to by znaczyło, że używamy żłóbka e, e, i innych znaków naszej wiary e, używamy jako e, pałki politycznej do okładania jedni e, drugich. Poza tym to by znaczyło, że ja tutaj widzę jakąś równoważność. Nie ma takiej równoważności. Cywilizacja łacińska wyrosła ze żłóbka i wokół krzyża, znaku męki pańskiej. Ta cywilizacja, uwaga, jedynie ta cywilizacja Wprowadziła ludzkość na drogę poszanowania konceptu równości wobec prawa. Równości wobec prawa, bez dzielenia na rasy, klasy, kasty. Talmudyzm jest na antypodach tej cywilizowanej koncepcji. Talmudyzm, dziki, plemienny kult rasistowski, dzielący ludzi na ludzi i podludzi. Ten kult nie jest w żadnym wypadku równoważny i równie dopuszczalny w cywilizowanym świecie. Talmudystami, takimi jak przedstawiciele sekty Chabad Lubawicz, powinni zajmować się policjanci i prokuratorzy. To jest bowiem kult reprodukujący w kolejnych pokoleniach te bezecne, bezecne koncepty, które wyłączają, wyłączają nieżydów spod działania jakichkolwiek zasad cywilizowanych i praw. I teraz nie ma na to odpowiedzi, nie ma rzetelnej debaty. Moje wezwania, moje zaproszenia do debaty na te tematy nigdy nie spotykają się na, nie, nie spotykają, nie natykają się na jakąś merytoryczną odpowiedź. Odpowiedzią jest tylko dzikie, bezmyślne ujadanie, które polski patriotyzm nazywa faszyzmem i antysemityzmem. Na koniec może, bo widzę, że nie ma już więcej pytań, ja Państwu przypomnę, od kiedy polscy patrioci są nazywani faszystami. Otóż od kiedy podjęło taką decyzję Politbiuro Moskiewskie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym, więc niedługo to już sto lat będzie, po zamachu majowym w Polsce, kiedy ostatecznie komuniści sowieccy rozczarowali się do Polaków, z którymi wiązali wcześniej pewne nadzieje, jako z zarzewiem ewentualnym rewolucji światowej. Otóż komuniści sowieccy, Stalin i towarzysze, podjęli uchwałę Politbiura Moskiewskiej Komunistycznej Partii i w tej uchwale zawarli dyrektywę dla Kominternu, czyli Międzynarodówki Komunistycznej, żeby z Polakami walczyć pod hasłem antyfaszyzmu. Więc dżentelmen, który stamtąd przez tubę pokrzykuje na mnie, że jestem faszystą, w istocie realizuje wytyczne moskiewskiego Politbiura z jesieni tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku.
Widzicie Państwo, jak sprowadzamy rzecz na poziom faktów, historii, to wszystkie sprawy stają w jaśniejszym świetle. Zapraszam Państwa bez wyjątku na spotkanie otwarte, otwarte, ale nie na przestrzał otwarte, e, dziś pod wieczór o godzinie osiemnastej w tym biurze, które już wkrótce przyjdzie nam opuścić, ponieważ gospodarz tego domu ani miasto Rzeszów pod obecną władzą nie życzy sobie naszej tutaj obecności. Znajdziemy inny lokal, a państwo być może zmienicie tę władzę, która polskich patriotów rada by wyrugować z, ze śródmieścia historycznego miasta Rzeszowa. Dziękuję Państwu bardzo. Wszystkiego dobrego.